Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu, jak łatwo można w module S.AXON dodać dodatkowe formatki do wizyty. W tym celu uruchamiamy moduł Administrator. Wybieramy słowniki, pozostałe słowniki medyczne. Klikamy na zestawy edycyjne i tworzymy dodatkowe formatki. Co istotne, w programie możemy stworzyć dodatkowe formatki dołączane do pacjenta, na przykład, oraz formatki, które dołączymy bezpośrednio do wizyty. W tym celu klikamy strzałką w dół i tworzymy nowy zestaw edycyjny. Robimy zapisz i mamy już zdefiniowane zestawy edycyjne, które podłączymy do gabinetu, a w kolejnym pliku multimedialnym pokażę Państwu, jak wypełnić je danymi. Dziękuję i zapraszam.